Na górze. Na serio? Widziałem. Sorry, że jem, ale aż mnie zacisnęło w brzuchu. Zaraz wam pokażę. Mordy, przygotujcie się. Pokażę wam teraz prawdziwą Jennę. Czekajcie. Ja ją widziałem, jak ona tutaj wchodziła. Nie, to, tylko OBS mi się tak krótko. O, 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 widzicie? To ona jest. Zaraz zobaczycie, jak chodzi. Tylko musi wyjść. O. Czekamy, mordy. Aż wyjdzie. Ale tam nie podejdę, bo się boję. Widzicie, jak uciekają? O! To jest, mordy, prawdziwa Jenna. Patrzcie, patrzcie. Widzicie? To jest prawdziwa Jenna, mordy. Ja was nie skamuję, to nie jest żaden mój kolega, widzicie? Patrzcie. Ja wiem, że Mandy wziął outfit, cały outfit Jenny, nawet, ale zobaczcie. PayPal i wam pokażę Jennę. Czekajcie. Chwila. Nie ma jej, kurde, nie ma. Serious? Seriously? Ale Mendiego też nie ma. Mendiego też nie ma. To jest prawdziwa Jenna. <clears throat> Czekajcie. Szukam jeszcze raz Jenny. Oh my gosh! Mordy, prawdziwa Jenna. Powiadomienia z TikTok przychodzą. Mordy, dobra. Sorry, ja kończę, bo ja się sram. Mega się sram.